Hola.
Cześć.
¿Cómo amaneciste?
Jak się czujesz?
Mariano, si quieres, te acompaño un rato más.
Jeśli chcesz, to zostanę z tobą.
No, Nicolás está bien, gracias.
Nie, dziękuję.
Vuelve a la oficina.
Wracaj do biura i w razie czego daj mi znać.
Cuídate.
Uważaj na siebie.
¿Por qué nos está diciendo eso?
Dlaczego pan nam o tym mówi?
Porque es importante.
Bo to ważne.
Creo firmemente en esta investigación y no quiero que nada lo perjudique.
Wierzę w powodzenie tego dochodzenia i nie chcę, by cokolwiek je zakłóciło.
No quiere perjudicar la investigación y se acuesta con la madre de la...
Nie chce pan tego, sypiając z matką ofiary?
No le voy a aguantar que me hable así.
Nie pozwalam pani mówić w ten sposób.
Usted va a tener que aguantar todo lo que yo tenga que decir.
Będzie pan musiał wysłuchać każdego mojego słowa.
Es que me parece inconcebible lo que estoy escuchando.
To jest niewyobrażalne.
¿Desde cuándo comenzó esto?
Kiedy to się zaczęło?
Esos detalles prefiero guardar.
Wolałbym zachować szczegóły dla siebie.
Lo que quiere decir que es peor de lo que pensé.
Jest jeszcze gorzej niż myślałam.
Esto es en serio.
To coś poważnego.
En serio.
Proszę mi powiedzieć, zakochał się pan w tej kobiecie, czy działa w ten sposób w każdym śledztwie?
O sea, ¿usted está enamorado de esa mujer o por qué sucede lo mismo con los familiares de todas las víctimas?
Una más y se queda sola.
Zaraz będzie pani mówiła do siebie.
Sabe que lo puedo obligar a que conteste mis preguntas si lo estimo conveniente.
Jestem w stanie zmusić pana do odpowiedzi na moje pytania.
Claramente usted y yo no podemos seguir conversando.
Nie możemy kontynuować tej rozmowy. Ja o tym zdecyduję.
Esa decisión la tomo yo.
¿Está bien? La escucho.
Więc słucham, co pani postanowiła?
¿Cuál es su decisión?
Hasta no ahondar en los antecedentes no voy a tomar ninguna decisión.
Nie podejmę decyzji bez zgłębienia okoliczności tej sprawy.
Pero tenga la plena seguridad, comisario, que en cuanto lo haga, usted va a ser el primero en enterarse.
Ale cokolwiek postanowię, pan pierwszy się o tym dowie.
Viviana anda en el terreno de la construcción y regresa a la hora de almuerzo.
Viviana jest na placu budowy, wróci na lunch.
Ya lo sé.
Wiem.
Vengo a invitarte a un café, quiero hablar contigo.
Zapraszam cię na kawę. Musimy porozmawiać.
Mira, ni café ni nada. La última vez que hablamos, yo te
Żadnej kawy. Ostatnim razem, gdy rozmawialiśmy, poturbowałeś mnie.
Ya te pedí disculpas por eso.
Już cię przeprosiłem.
Ay, qué bien.
Myślisz, że to takie proste?
Entonces tú crees que es tan fácil. O sea, ¿crees que es normal pegarle a los que se supone que uno quiere?
Uważasz, że to normalne bić osobę, którą ponoć kochasz?
Ya no sé cuándo estás mintiendo, cuándo estás diciendo la verdad, ¿sabes?
Nie wiem, kiedy kłamiesz, a kiedy nie.
Lo tuyo ya no es defecto, es enfermedad.
To nie wada, to choroba. Jesteś nałogowym kłamcą.
Eres un mitómano compulsivo.
¿Por qué?
Kiedy kłamałem?
Te he mentido.
Anoche te pusiste muy nervioso cuando Viviana llamó a la policía.
W nocy. Byłeś zdenerwowany, kiedy Viviana dzwoniła na policję.
¿Por qué?
Dlaczego?
Mira, yo no sé qué te estás imaginando.
Nie wiem, co sobie wyobrażasz.
Estoy imaginando que a lo mejor tú conocías a la persona que te
To, że znałeś osobę, która cię okradła.
¿Quién era Ricardo?
Kto to był?
Lo conocías, ¿verdad?
Znasz go, prawda?
Disculpa, Salazar.
Wybacz.
Debí habértelo dicho antes.
Powinienem był ci powiedzieć.
Sé que tenía tus sospechas.
Wiem, że to podejrzewałeś.
¿Y ahora qué se supone que debo hacer en lo que el fiscal decide eso?
Co mam robić do czasu podjęcia decyzji przez prokurator?
Tú sabes lo que tienes que hacer, Cristóbal.
Wiesz co?
Sigue trabajando
Normalnie pracować.
como si nada de pasado.
Jakby nic się nie stało.
Te pedí que fueras.
Prosiłem, żebyś była szczera.
Debiste habérmelo dicho.
Powinnaś była mi powiedzieć.
¿Decirle qué?
La verdad.
Co? Prawdę.
Lo que estaba pasando entre el comisario Rivas y Dana.
O tym, co się działo między Rivasem i Daną.
Acércate.
Podejdź bliżej.
Mírame.
Spójrz na mnie.
Que me mires.
Powiedziałem, spójrz.
Vas a responder la pregunta que te hice anoche.
Odpowiesz na to pytanie, czy jesteś tak tchórzliwa, że nie będziesz w stanie wykrztusić słowa?
Cobarde que con eso te atreves. Responde. ¿Cuándo empezó esa
Kiedy poczułaś słabość do Cristobala Rivasa?
Rivas? ¿Qué tipo de relación tienes con ese?
Jaki rodzaj relacji was łączy?
Yo...
Nie łączy nas żadna relacja.
Yo no tengo ninguna relación con él.
Ah, ¿no?
Doprawdy?
¿Y entonces qué es?
Wobec tego co?
Una amistad
Przyjaźń z atrakcjami, jak wśród nastolatków?
Porque yo no creo que hayas estado en la cama con él.
Nie sądzę, żebyś w łóżku rozmawiała z nim o zaginięciu Elisy.
Por favor, no me hagas más preguntas.
Nie zadawaj więcej pytań.
Las voy a hacer.
Będę zadawał.
Por supuesto que las voy a hacer.
A ty będziesz odpowiadać.
Y tú me las vas a dar.
Chcę tylko wiedzieć dlaczego.
Lo único que quiero saber
Dlaczego pomimo tego, co mamy i co razem zbudowaliśmy, zaczęłaś z nim kręcić?
es por qué. Porque a pesar de todo lo que tenemos, de todo lo que hemos construido juntos, ¿por qué? ¿Por qué te metiste con él?
Dlaczego?
No sé.
Nie wiem.
Perdóname, pero esa no es una respuesta.
Wybacz, ale to żadna odpowiedź.
Quizá
Być może dlatego, że w najtrudniejszych chwilach, gdy czułam się najbardziej samotna,
porque hasta en los peores momentos, cuando me sentí más sola que nunca,
on był przy mnie.
él estaba allí.
Dawał mi poczucie bezpieczeństwa.
Él me hizo sentir segura.
No me mires así.
Nie patrz tak.
¿Qué me vas a decir?
Co mi powiesz?
Tú tenías a tu amante instalada en la oficina y yo fui la última en enterarme.
Miałeś kochankę w biurze, a ja dowiedziałam się o tym ostatnia.
Ese fue un error.
To była pomyłka i naprawiłem ją.
Y ya lo resolví. La saqué de la oficina.
Pozbyłem się jej z biura i ze swojego życia. To nieprawda.
Eso no es verdad. Isabel estuvo
Isabel tu była.
porque quería verte.
Chciała cię zobaczyć.
Yo no estaba enterado de eso.
Nie wiedziałem o tym i nie próbuj odwracać kota ogonem.
Así que no le quieras dar la vuelta a las cosas. Esta no es una infidelidad común y corriente, Dana.
To nie jest zwyczajny flirt.
Es una locura.
To jakieś szaleństwo. Proszę.
Tu amante es el policía que está buscando a nuestra hija.
Twój kochanek jest śledczym, poszukuje naszej córki.
Cállate, cállate que las niñas están allá afuera.
Zamknij się, dziewczynki cię usłyszą.
Vinieron a verte y te van a escuchar.
Przyjechały się z tobą zobaczyć.
¡Qué bueno!
I dobrze.
¡Qué bueno!
Może powinny się dowiedzieć, w jaką kobietę zmieniła się ich matka.
Tal vez deberían enterarse la clase de mujer en la que se convirtió su madre, ¿no? Lo que hiciste no tiene nombre, Dana.
To, co zrobiłaś, było obrzydliwe.
Y ahora vienes a acordarte de tus hijas.
Nagle przypomniałaś sobie o córkach.
¿Por qué no pensaste en ellas?
Dlaczego nie pomyślałaś o nich, zadając się z tym zwierzęciem?
Acabas con ese animal.
Por favor, ya.
Dość.
Ya basta.
Wystarczy.
Mariano, por Dios, basta.
To ci może zaszkodzić.
Esto no te hace bien.
Tienes toda la razón.
Masz rację.
No me hace ningún bien.
To mi nie służy.
¿Y sabes qué?
I jeszcze jedno.
Yo ya tomé una decisión.
Podjąłem decyzję.
No nos queda ningún remedio.
Mamy tylko jedno wyjście.
Tú y yo nos vamos a separar.
Rozwód.